Dobre rady dają dziady.
Rada. Jak zdobyć tanie mieszkanie?
Ludzie, jak kto się nachapał za komuny, to se teraz mieszka w takiej willi. A jak któren był, nie daj Boże, uczciwy tak jak my, to teraz musi kombinować, jak tu zdobyć mieszkanie.
Najważniejsze w tym kombinowaniu jest dawać ogłoszenie do gazety i szukać jelenia, co się chętnie zamieni. Ale od czegoś trzeba zacząć. Jak ktoś ma mało pieniędzy, to najlepiej niech się zajmie budkę telefoniczną.
Słuchaj, Carrington, nie poszedłbyś trochę na spacer?
A po co?
Bo chciałem się trochę zdrzemnąć.
Co ty kolbisz znowu? Przecież ty ostatnio spałeś.
Spałem, ale się nie wyspałem, bo całą noc gadałeś przez telefon. Jak kto jest gruby albo wygodnicki i mu w budce nie pasuje, to musi dawać ogłoszenia do gazety i szukać jelenia, co się chętnie zamienia.
W tym wypadku może mu się trafić coś większego, na ten przykład adoptowany na mieszkanie kiosek ruchu.
Ej, Carrington! No? Skoczmy do kiosku po papierosy.
A przecież ja nie palę.
Ale ja palę, więc skocz. Jeśli kto ma większą rodzinę albo więcej mebli i mu w kiosku nie pasuje, to musi dawać ogłoszenia do gazety i szukać jelenia, co się chętnie zamienia.
Konsekwentnie w wyniku zamiany może uzyskać coś większego, na ten przykład barakowóz.
Niewątpliwą zaletą tego mieszkania są koła. Dzięki pompce możemy podróżować dookoła świata pod warunkiem, że mamy zaprzyjaźniony traktor. I tak to w wyniku dawania ogłoszenia do gazety i znalezienia jelenia, co się chętnie zamienia, można uzyskać mieszkanko, że ho, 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 ho.
Takim mieszkankiem, że ho, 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 jest nasze obecne mieszkanko, czyli hala fabryczna.
I tak to ludzie widzicie, dzięki dawaniu ogłoszeń do gazety i znajdowaniu jelenia, co się chętnie zamienia, zaczęliśmy od budki telefonicznej, a teraz mieszkamy na hali.
Aktualnie daliśmy ogłoszenie do gazety, zamienię mieszkalną halę fabryczną na Pałac Kultury i Nauki.
Ale we Warszawie.
We Warszawie.